Dziękować Maryi za to, że jest pocieszycielką strapionych. Maryja została dana nam przez Boga za matkę i nigdy nie będziemy wystarczająco za to wdzięczni. Jej macierzyństwo nie ogranicza się do bycia przy naszym boku, gdy cierpimy, ale oczywiście w tych chwilach jej towarzystwo jest dla nas szczególnie cenne. Ile osób, które straciły swoje dzieci, widzi swoje odbicie w Maryi i znalazło w niej pocieszenie i przykład do naśladowania. Pocieszenie, które Maryja nam przynosi, czasem jest wyproszeniem dla nas cudu, ale zawsze jest źródłem pokoju, nadziei i ulgi w osamotnieniu, z którym często musimy się mierzyć. Postanowienie. Dziękować Maryi, że jest naszym pocieszeniem, przychodząc do niej, gdy cierpimy. Dziękować jej przez naśladowanie i stawać się pociechą dla cierpiących poprzez dzieła miłosierdzia, bo Maryja także im chce nieść pomoc za naszym pośrednictwem.